Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Z Co słychać T V. Chodźcie Państwo do mnie, chodźcie bliżej. Chodźcie, coś Wam ciekawego powiem. No właśnie, komisja państwowa zresztą wciąż liczy głosy i doliczyć się nie może. Ciekawe, kto wygrał, bo naprawdę my niewiele wiemy. To, co wiemy, napisaliśmy w najnowszym wydaniu Co słychać. To, co wiem, jeszcze dowiedziałem się od ukończenia tego numeru, opowiem dzisiaj. A dlaczego tak cicho mówię? Żeby nie przeszkadzać Państwowej Komisji Wyborczej. Tam ciężko ludzie pracują. W ogóle nasze komisje ciężko pracowały, a najciężej państwowa. Ta z leśnych dziadków złożona, jak mówią niektórzy w internecie i się bardzo z tego cieszą. Nie wiem dlaczego. A może by powtórzyć wybory? Mówią inni. Bo nie wiadomo, czy są wiarygodne. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie już w czterdziestym siódmym tygodniu dwa tysiące czternastego roku. W tygodniu, który jest pierwszym nowej powyborczej ery i pierwszym tygodniem nowego, starego układu władzy w Mińsku Mazowieckim. Piszemy o wyborach, ale nasza okładka, proszę Państwa, jest ekologiczna, bo w ubiegłym tygodniu przed wyborami nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu ekologicznego. Młodzież z całego powiatu, z sześćdziesięciu czterech szkół. Było tej młodzieży prawie sześćset osób. Robiło zdjęcia ciekawych krajobrazów właśnie ziemi mińskiej. No i co się okazało? Ano, proszę Państwa, to jest jedno ze zdjęć zwycięskich. Ale tych zdjęć zwycięskich jest znacznie więcej. Są zdjęcia, które niekoniecznie pasowały jury, a podobały się nam. Stąd ta niespodzianka powyborcza, bo może ktoś myślał, że będzie okładka tak jak w ubiegłym tygodniu.
Ale się pomyliłem. Nie było, nie będzie takiej okładki. Była, ponieważ chcieliśmy pomóc państwu rozliczyć tego, który cztery lata rządził Mińskiem Mazowieckim. A przy okazji jeszcze też innych. No i okazało się, że nasza okładka prawdopodobnie, jak mówią niektórzy, burmistrzowi Jakubowskiemu pomogła. Zastanawiam się, czy nie wystawić faktury. Bo jeśli rzeczywiście miała pozytywny wpływ na wynik wyborczy, to trzeba po prostu wziąć za to kasę. Zobaczymy. Ale, proszę Państwa, bardzo niepokojąco, prócz Państwowej Komisji Wyborczej troszeczkę się podśmiewałem z tych leśnych starych dziadków, a no to prawniczych dziadków, ale proszę Państwa, każdy z nas będzie w pewnym wieku i w tym, co oni. I naprawdę ja nie chcę ich usprawiedliwiać, ale temu, co zaszło, są winni informatycy. Z tej firmy konkretnej i z biura obsługi wyborów. Bo przecież cóż sędzia może wiedzieć o robaczkach? No może o świętojańskich trochę, ale o tych inter-, y, związanych z elektroniką, no myślę, że niewiele. No chodźcie bliżej, coś jeszcze wam powiem. Powiem, że w Mińsku Mazowieckim w wyborach na burmistrza było trzysta trzydzieści dziewięć nieważnych głosów. Wydawałoby się, że to taka prosta czynność. Po prostu spośród trzech kandydatów, jednej kandydatki, dwóch kandydatów, wybrać i zaznaczyć X-em plusem tę jedną osobę. A jednak trzysta trzydzieści dziewięć osób postawiło lub dwa, lub nie zakreśliło w nieodpowiednim miejscu. Co się dzieje? Oglądałem y, karty wyborcze powiatu i tam tych głosów nieważnych jest jeszcze więcej. Domyślać się należy, że w wyborach do Sejmiku Mazowieckiego będzie to fura nieważnych głosów. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo nie wiem, czy ludzie są na tyle głupi, mówiąc wprost, czy na tyle nieświadomi, czy robią to celowo. A może, jak sądzą jeszcze inni, robią to członkowie komisji. Po prostu najprościej sfałszować wybory, kartę do głosowania, stawiając jeszcze jeden znak X. Ale jak mówią znawcy również, taki znak X jest do udowodnienia, że został dostawiony. To jest kolor tego napisanego znaku, to jest nacisk na kartkę.
Grafolodzy potrafią to rozróżnić i oszusta wyłowić. Ale najpierw tych oszustów powinni wyławiać sami członkowie komisji, mężowie zaufania i inni. No nie można dopuścić do tego, że y, wybory zostaną sprzeniewierzone, demokracja zostanie zachwiana. A po takim oczekiwaniu na wyniki y, wyborcze można sądzić bardzo, bardzo różnie. Chodźcie, powiem wam jeszcze coś. Powiem wam, że jeśli by tych głosów nieważnych w Mińsku było trochę więcej, to burmistrz Jakubowski nie przeszedłby w pierwszej turze. I tak na granicy pięćdziesiąt procent, gdyby te głosy uznać za ważne, miałby. Ostatecznie wygrał niewiele, bo tam jest niecałe dwa procent, ale za to jego konkurentka znajdzie się w Radzie Powiatu. To już pewne, bo ostatnio właśnie, czego nie ma tutaj w Co słychać, bo jeszcze nie mieliśmy wyników, jest tylko skład Rady Miasta Mińska Mazowieckiego, to jest właśnie ten skład tutaj. Natomiast wiemy o tym, że do Rady Powiatu, wybory do Rady Powiatu zdecydowanie wygrało Prawo i Sprawiedliwość. trzynaście mandatów na dwadzieścia siedem. osiem ma Wspólnota Samorządowa Razem, a tylko sześć Twój powiat, czyli ugrupowanie pozapartyjne obecnego starosty Tarczyńskiego. Kto więc będzie rządził w powiecie? No, proszę Państwa, konfiguracje są różne możliwe. No, chociażby to, że PiS ma jeden mandat za mało do samodzielnego rządzenia, więc musi dogadać się. Z kim się dogada? No, najprawdopodobniej z twoim powiatem, czyli ze starostą. Czyli układ może być taki, że Tarczyński nadal jest starostą, a Płochocki Krzysztof, zresztą nie mylić z Tomaszem, jest wicestarostą. Układ drugi może być taki, że skoro PiS wygrało tak bardzo znacząco, a więc ma dwóch, dwa razy więcej radnych od twojego powiatu, no to może starostą zostać Krzysztof Płochocki. To jest możliwe. Ale równie możliwe jest, że osiem plus sześć daje czternaście, czyli wystarczającą liczbę mandatów do rządzenia i domówi się twój powiat z, ze wspólnotą samorządową Razem. Nie sądzę, ale jak mówię, wszystko jest możliwe w takiej konfiguracji. Gdyby jeden głos PiS zdobył więcej, mógłby rządzić samodzielnie. Tak się niestety nie stało i to też jest urok, proszę Państwa, demokracji. Wracając jeszcze do wyborów z Mińska, radnych z PiSu Też jest najwięcej, bo dziewięciu. Ale tu układ podobny, bo Platforma zdobyła osiem mandatów, a proszę Państwa, Mińskie Forum, bo tak to się nazywa, ta nie, niepolityczny fragment sceny mińskiej, politycznej sceny mińskiej, czy samorządowej, jak kto chce, zdobyła, proszę Państwa, trzy mandaty, jeden jest z S L D. Co to oznacza, proszę Państwa? To oznacza to, że najprawdopodobniej burmistrz Jakubowski, jego radni domówią się, dogadają się, mówiąc po chłopsku, z Forum Mińskim. Da im to, proszę Państwa, osiem plus trzy, czyli jedenaście mandatów, plus Mirecki z S L D dwanaście i mają, proszę Państwa, większość, bo Rada Miasta ma dwudziestu jeden, proszę Państwa, radnych. Ale może być tak, że PiS również dogada się z Mińskim Forum i będą, tak jak to było w poprzedniej kadencji, będą opozycją rządzącego burmistrza Jakubowskiego. Ewenementem tych wyborów jest to, że dwunastu radnych jest starych, a dziewięciu nowych. To jest bardzo ważne. Nastąpiła radykalna wymiana, przetasowanie. Nawet w PiSie, w tym zwycięskim klubie. A faktem, który nas, nie powiem cieszy, bo mnie naj-, trochę martwi, bo nie będzie aż może tak ciekawie, jest przegrana e, Kucia. Tego faceta, który zębami bronił burmistrza, który zniewalał innych radnych, y, tłamsił, y, wkurzał. No i powiedzmy sobie szczerze, y, niektóre jego y, pomówienia nadawały się do sądu. No nikt tego nie chciał robić. Kuć nie będzie radnym. Ktoś powie, chwała Bogu. No nie bardzo, proszę Państwa, ponieważ teraz Kuć będzie rządził sobie z drugiego siedzenia, a poza tym, proszę Państwa, jako nieradny może wygrywać mińskie przetargi. Oby moje słowa się nie sprawdziły, ale ja sądzę, że yy, głównym wykonawcą teraz wszystkich remontów, budów w Mińsku będzie firma Kucia. Będzie mu wolno. Do tej pory, jak był radny, tego mu czynić było nie wolno. Pożyjemy, zobaczymy.
Chodźcie Państwo jeszcze, mam jeszcze troszkę do powiedzenia, bo przecież my tu o wyborach gadu gadu jeszcze nie mamy wszystkich i właściwie to, co powinno być teraz, znajdzie się za tydzień, ale przecież mamy co słychać. Ja jeszcze raz zaprezentuję tę bardzo ekologiczną okładkę z uśmiechem, proszę Państwa, chociaż z chorym trochę gardłem, za co Państwa bardzo e, przepraszam. Tak jak mówiłem, wraki do paki to o wyborach, ale też również muszę się pochwalić, bo, proszę Państwa, mamy portal, a na nim strona, e, powiedzmy sobie, pisana i ekranowa, czyli do oglądania. I w ubiegłym tygodniu przed wyborami na nasz portal odwiedził milionowy widz, milionowy uczestnik naszej akcji internetowej, z czego jesteśmy, proszę Państwa, dumni. Daje to na przestrzeni całego okresu ponad tysiąc pięćset osób odwiedzających nas na dobę. Może to nie jest jakaś rewelacja w skali ogólnokrajowej, ale na pewno rewelacja mińska. Z tego co wiem, konkurencyjny portal jest lepszy, ale już coraz mniej lepszy. Mówię tutaj o portalu pana Leszka Siporskiego. My będziemy się starali, tak jak mówiłem, już od tego tygodnia rusza strona newsowa naszego portalu, czyli z ostatniej chwili, tam będą relacje. Jesteśmy na imprezie, od razu kamera yy, nagrywa, my, nasze dziennikarze przychodzą do redakcji, yy, składają to na komputer, wyciągają fantastyczny początek albo koniec imprezy, albo troszeczkę ze trzy minuty fragmentów i już od razu Państwo będą mogli obejrzeć przynajmniej fragment, a wszystko, cały reportaż od środy, bo nas, proszę Państwa, obliguje tygodnik, proszę Państwa, wydawany co tydzień numer czasopisma. Jeszcze forma gazetowa jest dominująca. Być może kiedyś to się zmieni, ale nie teraz. Jeszcze nie teraz. Natomiast liczymy na liczne odwiedziny, a są dni, są doby w tygodniu, kiedy nas odwiedza trzy, cztery, a nawet pięć tysięcy, proszę Państwa, osób. To zazwyczaj jest z wtorku na środę i ze środy na czwartek. Z wtorku na środę, kiedy są nowe już artykuły, zajawki nowych artykułów, a ze środy na czwartek, kiedy już mamy strumień filmowy w naszej telewizji, Co słychać.
No to powiedzmy sobie teraz, proszę Państwa, zapraszam, zapraszam, co w tym naszym numerze. Ja oczywiście nie będę zdradzał wszystkiego, bo to Państwo muszą przeczytać. Jedno na początek wyjaśnienie, że wszystkie złote gody, imprezy związane ze złotymi godami, a więc w Halinowie i Dobrem, będą na pewno w przyszłym tygodniu. Na pewno, już na pewno nie pozwolimy sobie na e, odpuszczenie tego tematu. Mamy listy, wielebne winy i mińską estetykę. Mamy, proszę Państwa, złośliwe urny, czyli rzecz właśnie o tych wyborach. To są pierwsze informacje, a tak jak mówiłem, w następnym numerze będą kolejne. Ale będą również blokady, o których piszemy i postaramy się nagrać strażników w czasie zakładania tych blokad. Zobaczymy, jak sobie radzą ze strefami godzinnego parkowania, bez y, mandatowego godzinnego parkowania. Mamy o cudnych ustroniach, czyli rzecz z okładki, ale w wydaniu szerszym, artykułowym i również będzie z tego reportaż. Ciekawy jest w tym tygodniu poradnik prawny, bo jest razem, ale oddzielnie, czyli o intercyzie. Kiedy on obowiązuje, kiedy można zawrzeć intercyzę, do e, której jest potrzebna zgoda obu małżonków, czy wystarczy jednego, co się musi oprzeć o sąd, a co nie. Przypominam, że naszą tutaj prawniczką, e, e, pisarzem prawniczym, pisarką prawniczą jest pani Agnieszka Marczyk z Kancelarii Adwokackiej, która znajduje się przy ulicy Kazikowskiego i tam, proszę Państwa, są telefony, można zadzwonić i również uzyskać jakby ciąg dalszy tej porady, która jest w tygodniku, ale również, proszę Państwa, można uzyskać oddzielną poradę. Tudzież pisząc do nas o, o sprawie Was nurtującej, można na łamach naszego tygodnika taką poradę uzyskać. A co dalej? Druhowe prezenty, czyli rzecz o e, wozach strażackich, o święcie strażackim, tuż przed wyborami, proszę Państwa. Szpitalnej kwicie, czyli zakończeniu, epilogu tych, tych wszystkich szpitalnych imprez. E, dzisiaj miałem telefon od pewnej pani doktor, która ma już od dawna praktykę prywatną i e, pani doktor, jak to mówili w kabarecie, zapytowywuje się mnie, dlaczego to inny lekarz, który ma znowu wieloletni staż w mińskim S P Z O S, nie otrzymał medalu prezydenckiego. No nie wiem dlaczego po prostu. Może nie należy do tej partii, co trzeba, może, może proszę Państwa, podpadł dyrekcji, może nie należy do kręgów towarzyskich. Trudno mi powiedzieć. Chodzi o kilku właściwie lekarzy, my się tą sprawą zajmiemy, ale obiecuję pani doktor, Nie będę zdradzał tu nazwiska, bo i po co, że ja się tą sprawą zajmę, aczkolwiek podczas rozmowy tak no, niechętny byłem do tego, ponieważ uważam, że sprawy w szpitalu powinno się prać, chociaż już pralni nie ma, właśnie tam. No ale jeśli jest taka konieczność, przecież jesteśmy do usług. Szpitalna kwita. Rzecz o ostatnim, ostatniej fazie i obecności yy, sekretarza prezydenta Komorowskiego w Mińsku Mazowieckim. Mam ciekawy artykuł dla Państwa, kornelowe czytanie, bez niestety reportażu, ale tak też się zdarza, i parada pomocy, czyli rzecz również przed wyborami zorganizowanym święcie pracownika socjalnego, chociaż to święto dopiero dwudziestego pierwszego listopada. Są wspaniałe zdjęcia, teksty również, tryby bezdomne i sensory z ekranu. To tryby bezdomne to rzecz o konferencji, którą urządziło sobie trzy instytucje: Policja, Opieka Społeczna i Straż Miejska. Natomiast rzecz sensory z ekranu to sprawa dotycząca sali sensorycznej w, no właśnie, w Starogrodzie, proszę Państwa. Tam również dzieci te, powiedzmy sobie, ułomne, te, które nie do końca są dobrze rozwinięte, inne będą mogły z tej sali sensorycznej korzystać. No i oczywiście plejada sportu, Maza się wspina, będzie relacja telewizyjna. W ogóle mamy jedenaście reportaży w tym tygodniu, a więc jest kupę oglądania, pewnie z pięć godzin. Non-stop, kolor, proszę Państwa, zapraszam serdecznie. No i co chciałem na końcu powiedzieć, a to z okazji, proszę Państwa, tego, że ogłosił się u nas no, pan Sylwester Dąbrowski. No po co pan Sylwester Dąbrowski się ogłasza w tygodniku Co słychać? Ano po to, że liczy na Państwa głosy. Kiedy? trzydziestego listopada. Dlaczego? No bo właśnie będzie walczył o wójta gminy Mińsk Mazowiecki w drugiej turze wyborów z Januszem Piechowskim, tym, który tym wójtem był. Nie wiem, czy uda się rewanż, ale nie tylko Dąbrowski będzie walczył z Piechowskim, będzie walczył również Witczak, bo nie udało mu się przejść do drugiej rundy. I będzie również walczył wójt Radzio. Mają godnych kandydatów, z tego co wiem, i nie wiadomo, czy wygrają. Jeśli nie wygrają, to będzie to pre- precedens, proszę Państwa, na skalę powiatu, choć największy był w Gorzowie, gdzie wójt yy, z podgorzowskiej gminy wygrał prezydenturę. No ale tak też się zdarza.
Będzie wobec tego, skoro jest sześciu kandydatów na trzy wójtowe fotele, będzie u nas plebiscyt za złoty dwadzieścia trzy tradycyjnie i Państwo będą mogli wybrać sobie swego wójta. Zarówno mieszkańcy gminy Stanisławów, mieszkańcy gminy e, Mińsk Mazowiecki i mieszkańcy gminy Dobre. Zachęcam do prawyborów. Jeszcze parę dni nam na głosowanie zostaje. No i proszę Państwa, tyle na e, dzisiaj. W Castoramie nowa reklama, jak co tydzień. Zapraszam do oglądania, a na naszej okładce przypominam, proszę Państwa, natura. Natura powyborcza, a właściwie impreza przedwyborcza, a okładka już powyborcza. Co będzie za tydzień? Proszę Państwa, zobaczymy, bo być może okaże się, że już będą pierwsze wyniki rozmów koalicyjnych, czy to w powiecie, czy w Mińsku, czy w innych gminach. Z tego co wiem, burmistrzowie no, w Sulejówku za pierwszym razem, w Kalinowie również burmistrz stary, nowy, pan Ciszkowski Adam, zresztą Śliwa również w, w Sulejówku, w Dębem Kalinowski, w, no, Hanna Wociar wygrała bardzo wysoko. Poza tym również w Cegłowie Uchman, Marcin Uchman także. Prawdopodobnie w Latowiczu też Świątek Górski sobie poradził z kandydatem, jak i w gminie Sienica Grzegorz Zieliński. Gratulujemy nowym, starym wójtom, licząc na to, że nasza współpraca w tej kadencji będzie dużo, dużo owocniejsza. Dlaczego wygrali? No, bo byli chyba sobą, byli nieuwikłani w żadne machlojki, mówili mieszkańcom, o co chodzi. Natomiast rzecz jasna, że nie muszą wygrywać do końca, co na przykład okazało się w Poznaniu. No jeszcze nie wiadomo, czy prezydent Grobelny tam wygra, ale prawdopodobnie może przegrać, bo tylko miał dwadzieścia siedem w pierwszej, procent w pierwszej turze. Czego sobie życzymy w tym tygodniu? No życzymy sobie przede wszystkim wspaniałych doznań w Sienicy, gdzie zanosi się na bardzo miły wieczór poezji śpiewanej. Również y, może być miło na, no, w Pałacu Miejskim, odnowionym, podobno, jeszcze tam nie byłem, muszę zajrzeć, zobaczyć, jak to odnowione, ale z tego co wiem, odnowili tylko hol i klatkę schodową. A co z salą?
Zobaczymy. Nie wiem. Yy, zanosi się na yy, festiwal Skrzyneckiego, ale z tego co wiem, próbują Skrzyneckiego łączyć z Witkiewiczem. To pasuje jak pięść do nosa, bo gdzie tam Piotrusiowi do Witkacego. No ale może się uda. Dyrektor Siła ma siłę woli, jak widać, dość dużą. Szkoda tylko, że dyrektor Siła nie zaprosił nas na patronów medialnych. A szkoda właśnie, bo bylibyśmy to sfilmowali. Chyba że nie można. I okazuje się, że nagle nie można. Jakaś gwiazdeczka przyjechała i nie życzy sobie filmowania. Co ja sądzę o takich gwiazdeczkach, to Państwo wiedzą, nie muszę już powtarzać. Kłaniam się, życzę zdrowia. No, gdzie ten mój syrop? Chyba tam. Będę musiał jednak zażyć troszeczkę środków odgrypiających i na gardło. A ostatnio właśnie polecono mi, że na gardło jest taki dobry olejek zapuszczany właśnie przez y, specjalne urządzenie. Zapuściłem, niewiele pomogło. Syrop to jest jednak, proszę Państwa, syrop. I to jaki? Sosnowy. Polecam szczególnie serdecznie, a Państwu życzę zdrowia, wszystkiego najlepszego. No i oczywiście do zobaczenia w lepszych czasach, bo cztery lata przed nami, te, które będą, nie wróżą najlepiej. Wytrzymamy i to, proszę Państwa. Kłaniam się. Do widzenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.